Cześć widzowie, witajcie na Strefie Typów. Na ten weekend mamy dla Was nową, specjalną promocję w Fuksiarzu. Polega ona na tym, że zakładacie konto na tym serwisie, następnie gracie kupon za czterdzieści sześć złotych, minimum dwa zdarzenia, kurs obydwu tych zdarzeń musi wynosić jeden przecinek sześć minimum lub w górę. A jeżeli Wam się nie uda i Wasz kupon nie wejdzie, to przy tej promocji w Fuksiarzu wróci do Was czterdzieści złotych, które możecie od razu wypłacić bez żadnego obracania. Z kolei w naszym standardowym konkursie o dwadzieścia pięć złotych nic się nie zmienia, wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu lub dodawane po tej godzinie odpadają z konkursu. Przejdźmy zatem do typów naszych grupowiczów. Miłego oglądania. Wczoraj na kanale siadły dwa kupony, w pierwszym wygrana wyniosła niecałe tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych, z kolei właściciel drugiego kuponu zgarnął nieco ponad dwa tysiące. Przejdźmy od razu do kuponów podesłanych na dziś. Wszystkie trzy kupony koncentrują się na finale mundialu. Pierwszy z nich podesłał nam Tomek, który gra dwa zdarzenia na mecz Argentyny i Francji, a dokładnie to, że w tym meczu padną minimum trzy bramki, a rzutów rożnych będzie dziewięć lub więcej. Kurs całkowity na te zdarzenia to cztery siedemdziesiąt dziewięć, stawka pięćset złotych i potencjalna wygrana ponad dwa tysiące. Drugi należy do Dawida, on obstawia to, że Leo Messi w tym meczu zdobędzie bramkę, dwa siedemdziesiąt to kurs na to zdarzenie całkiem fajny, jeśli kapitan Argentyny to zrobi, to kolega zgarnie niecałe dwa tysiące za postawione osiemset trzydzieści pięć. Trzeci i ostatni kupon dostarczył nam Bartek, który gra to, że Francja pokona Argentynę. Jeśli Francja powtórzy wyczyn sprzed czterech lat, to Bartek zgarnie dokładnie dwa tysiące sto siedemdziesiąt osiem złotych za dziewięćset zagrane. A dziś to tyle i aż tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za wysłuchanie. Pamiętajcie o naszej nowej promocji na ten weekend od Fuksiarza, a jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał i wpadajcie na Fejsa na naszą grupę. Do zobaczenia, do usłyszenia.